Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznaj fakty kropka p l. Dzisiaj odpowiemy na pytanie naszej czytelniczki pani Krystyny. I pani Krystyna pisze do nas. Witam, mam takie pytanie. W grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pan zasnął za kierownicą i uderzył w mój słupek ogrodzeniowy. Z racji, że ogrodzenie ma dwadzieścia lat, nie jest możliwe kupienie materiału na ten słupek, a firma ubezpieczeniowa Warta wypłaciła nam siedemset złotych. To jest śmiesznie niska kwota na dzisiejsze czasy, ale największym problemem jest materiał, którego już nigdzie nie kupimy. Co w takiej sytuacji mamy zrobić? Pozdrawiam. <clears throat> Pani Krystyno, no sytuacja, nie ukrywam, jest to skomplikowana, ponieważ jeżeli pani sama tutaj do nas pisze, że bardzo ciężko jest uzyskać materiał, z którego pani ma zrobione to ogrodzenie, to w zasadzie no, trudno powiedzieć, jaka kwota mogłaby tutaj zrekompensować tą sytuację, bo i tak prawdopodobnie nie mogłaby pani kupić nigdzie tego rodzaju ogrodzenia. Natomiast jeżeli pani sądzi, że ta kwota jest za niska i jeżeli to odszkodowanie mm, nie odpowiada pani wyobrażeniu o tym, jak powinna wyglądać ta kwota, to może pani złożyć przede wszystkim w pierwszej kolejności odwołanie od decyzji ubezpieczyciela. Na takie odwołanie mm, oczywiście ma pani jakąś określoną ilość czasu. Z tego, co widzę tutaj w treści pani zapytania, <clears throat> pani mówi o zdarzeniu z grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc w tym wypadku nie upłynął jeszcze okres przedawnienia, ponieważ po kolizji czy też po wypadku no są to okresy trzy lub dwudziestoletnie, więc tutaj jeżeli to była kolizja, tak, tamta osoba była uznana za osobę winną zdarzenia, pani nie jest osobą przyczyniającą się, to tutaj w tej sytuacji występuje pani jako osoba poszkodowana i ma pani trzy lata na złożenie odwołania od decyzji ubezpieczyciela. E, oczywiście ten termin jest ograniczony przez przepisy dotyczące mm, przedawnienia roszczeń, tak więc jeżeli by upłynął, no to tej możliwości by nie było. E, natomiast jeżeli chodzi o samą formę takiego odwołania, to oczywiście każdy ubezpieczyciel ma jakąś swoją formułę przyjętą, jak można się z nim kontaktować, jak można składać reklamacje i tego typu odwołania. Ogólnie formy ustna, pisemna i elektroniczna są dostępne praktycznie u każdego ubezpieczyciela. My sugerujemy wybrać taką opcję, która jest po prostu najszybsza, tak? Ponieważ Jeżeli na przykład ubezpieczyciel ma infolinię i sugeruje, żeby się kontaktować w takich sprawach telefonicznie, to warto zadzwonić, tak? Bo prawdopodobnie będzie to w przypadku tej firmy najszybsza droga. Natomiast jeżeli firma sugeruje na przykład drogę elektroniczną, to wybrać taką drogę, tak? Sugerujemy zawsze oczywiście, jeżeli byłaby to jakakolwiek korespondencja wysyłana pisemnie, zachowywać kopię, zachowywać kopię potwierdzenia nadania i potwierdzenia odbioru i wysyłać wszelką korespondencję listem poleconym za potwierdzeniem odbioru. Co y, musi się znaleźć w takim <clears throat> odwołaniu? No oczywiście trzeba pamiętać, żeby zawarte były tam wszelkie informacje dotyczące y, osoby wnioskującej, czyli pani dane adresowe, dane ubezpieczyciela, numer y, likwidacji szkody, która była nadana w pierwszej decyzji. Oczywiście trzeba sprecyzować swoje roszczenie, tak? Czyli że pani otrzymała siedemset złotych, ale wycenia pani swoją szkodę ze względu na brak możliwości zakupu tego konkretnego ogrodzenia na kwotę taką i taką, tak? Uzasadnienie i oczywiście podpis. Trzeba pamiętać, że to uzasadnienie im jakby adekwa- im bardziej adekwatne do sytuacji, tym ma większe szanse wsparcia takiego odwołania. Czyli należy po prostu napisać, że nie może pani dostać w żadnym sklepie budowlanym materiału, z którego pani ma zrobione ogrodzenie, ponieważ ogrodzenie było wykonane dwadzieścia lat temu, tak? I że to powoduje problemy, że psuje pani e, mm, jakieś tutaj mo- możliwość odtworzenia e, tego stanu pierwotnego, a ten stan pierwotny to był jakiś element całościowej konstrukcji ogrodzenia domu, ogrodu, działki, który pani sobie upatrzyła, upodobała wcześniej i chciałaby pani, żeby to było przywrócone. A że się nie da, bo nie można nabyć tego materiału, to wycenia pani szkodę na wyższą kwotę, tak? I to też trzeba zawrzeć w takim uzasadnieniu. Trzeba pamiętać, żeby wpisać wszelkie dane identyfikujące tą pierwszą decyzję, więc jeżeli była nadana jakaś, jakieś oznaczenie identyfikujące znak, czy też numer tego zgłoszenia wcześniejszego, to też to wpisać, żeby oczywiście ubezpieczyciel mógł to te sprawy powiązać, tak? I to też oczywiście skróci czas oczekiwania na ewentualną odpowiedź. Trzeba dokładnie sprecyzować te roszczenia, które pani ma, tak, żeby to było mm, jak najbardziej konkretne, też za bardzo się nie rozwodzić, jeżeli chodzi o to, o, o to opis tej sytuacji, ale trzeba też koniecznie wskazać jakąś konkretną kwotę, tak? Nie można po prostu napisać, że pani się domaga większej kwoty, bo prawdopodobnie ubezpieczyciel, ubezpieczyciel w takiej sytuacji nawet przystanie na pani odwołanie, tylko po prostu wypłaci pani kwotę o sto złotych czy pięćdziesiąt złotych większą, tak? I będzie uważał sprawę za rozwiązaną. Więc zastanowić się nad konkretnie wyższą kwotą i tą kwotę w tym odwołaniu napisać w uzasadnieniu. Trzeba też podać numer rachunku do wypłaty tego ewentualnego odszkodowania, tak, tej większej sumy, jeżeli by ubezpieczyciel to roszczenie uznał.
E, oczywiście wszelkie kontrargumenty, które pani przychodzą na myśl, czyli ten kierowca zasnął za kierownicą, tak? Pani się nie przyczyniła do sytuacji. E, wszelkie informacje, które mogą tutaj wesprzeć tą argumentację, też zawrzeć w tym uzasadnieniu. I trzeba czekać po prostu na odpowiedź tego, tego konkretnego ubezpieczyciela. Natomiast <clears throat> co dalej, co w sytuacji, kiedy ubezpieczyciel nie uzna nam odwołania? Jeżeli nie zmienił zdania, można wystąpić o pomoc do rzecznika finansowego, który w tej chwili też reprezentuje osoby ubezpieczone. I tutaj należy pamiętać, że do rzecznika zwracamy się w sytuacji, gdy wyczerpiemy przysługujące nam możliwości reklamacyjne w danej firmie, tak? Czyli jeżeli zapadła pierwsza decyzja, od tej decyzji się odwołaliśmy i to odwołanie nas nie satysfakcjonuje, możemy z wnioskiem o interwencję lub z wnioskiem o pomoc w polubownym rozwiązaniu sporu zwrócić się do rzecznika, tak? E, tutaj wniosek o interwencję jest oczywiście bezpłatny. Można go złożyć w momencie, kiedy towarzystwo ubezpieczeń nie uwzględniło w ogóle naszych roszczeń, tak? Czyli jeżeli ubezpieczyciel w ogóle nie ustosunkował się do, do pani odwołania, nie ma żadnej odpowiedzi, została pani tutaj zbyta i potraktowana w taki sposób, że nie ma pani żadnej informacji zwrotnej, to wtedy można się zwrócić z wnioskiem o interwencję. I on jest bezpłatny, tak? Do wniosku należy dołączyć całą tą korespondencję, która dotyczy sprawy, te kopie, wysyłki, potwierdzenia nadania, potwierdzenia odbioru, wszystkie informacje i dokumenty dotyczące likwidacji tej szkody z pierwotnej decyzji również, tak? I wtedy rzecznik wystąpi w pani imieniu do ubezpieczyciela i ta wszelka korespondencja pomiędzy rzecznikiem a ubezpieczycielem też będzie kierowana do pani, więc będzie pani miała wgląd do tego, jak ta sprawa nabiera, w, w, tak, w toku jest wyjaśniana, tak? I wszelkie informacje dotyczące tego, jak powinien wyglądać taki wzór wniosku o interwencję, znajdują się na stronie rzecznika, tak? Także można to w internecie znaleźć. Jest też <clears throat> opcja tak zwanego postępowania polubownego. Jest to całkowicie odrębny tryb od wniosku o interwencję i tam jest opłata za takie postępowanie polubowne w wysokości pięćdziesiąt złotych. I tutaj trzeba też dodać, że w momencie postępowania polubownego rzecznik nie występuje w pani imieniu, pełni on rolę takiego mediatora, tak? Czyli w pośredniczy pomiędzy ewentualnymi ustaleniami pomiędzy stronami i próbuje doprowadzić do polubownego załatwienia sprawy. Więc jeżeli taka ugoda później obie strony, czyli ubezpieczyciela i panią, satysfakcjonuje, to jest ona sankcjonowana, tak, i dochodzi do podpisania takiej ugody i obie strony się zobowiązują do wykonania jej treści, czyli ubezpieczyciel na przykład do wypłaty większej sumy odszkodowania, a pani do zrzeczenia się dalszych roszczeń. Więc to też jest jakaś opcja e, jako postępowanie polubowne z rzecznikiem jako mediatorem. Natomiast jeżeli w ogóle tutaj e, pomoc rzecznika nie będzie w żaden sposób skuteczna, ani interwencja, ani e, polubowne załatwienie sprawy nie będzie wchodziło w grę, ponieważ, no nie wiem, pani nie będzie usatysfakcjonowana z proponowanej kwoty przez ubezpieczyciela, albo ubezpieczyciel nie będzie chciał spełnić pani roszczeń, wówczas może pani dochodzić swoich praw na drodze sądowej, tylko trzeba się wtedy liczyć z dodatkowymi kosztami i ewentualnym zastępstwem procesowym, bo trzeba będzie prawdopodobnie tutaj zainwestować w profesjonalnego pełnomocnika, który napisze pani taki pozew i tą sprawę do sądu przekaże i przed sądem tą sprawę będzie prowadził, reprezentując pani interes. Także tu są dodatkowe koszty. No nie wiem, na jaką kwotę pani liczy, jeżeli chodzi o tą docelową sumę odszkodowania, ale na pewno te koszty początkowe, jeżeli chodzi o taką sprawę, pozew i reprezentację, mogą po tą kwotę przekraczać, tak? Także trzeba się zastanowić, czy gra jest warta świeczki, jak to się mówi. Także tak wygląda procedura i możliwości w pani sytuacji. Co pani wybierze, na jaką ścieżkę pani się zdecyduje, to oczywiście pani decyzja. Natomiast jeżeli by były jeszcze jakieś pytania, to zachęcam do przesyłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt małpa poznaj fakty kropka p l. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.